Cześć! W trakcie dzisiejszego krótkiego filmiku powiem parę słów na temat nowych maszyn spawalniczych, które pojawiły się na wyposażeniu mojego warsztatu, dzięki którym będę mógł wykonywać różnego typu testy związane ze spawaniem, dzięki którym będę mógł opisywać różnego typu funkcje tych urządzeń lub ogólnie wszystko, co związane ze spawaniem. Z tego, co pamiętacie, zawsze mi brakowało urządzenia, dzięki któremu będę mógł spawać aluminium metodą TIG lub jeszcze inaczej, w ogóle nie posiadałem urządzenia do spawania metodą TIG. Co prawda miałem coś, dzięki czemu mogłem spawać metodą TIG z liftem. W momencie, gdy ktoś się ze mną skontaktował, marka Yes Welder mówiła niewiele, chociaż brzmi to dosyć zachęcająco. To urządzenie jest przeznaczone do spawania metodą TIG. Można je wykorzystać do spawania aluminium, jak również, tak jak praktycznie we wszystkich urządzeniach do spawania metodą TIG, możemy je wykorzystać do spawania elektrodą otuloną. Jeśli chodzi o drugie urządzenie, najprawdopodobniej dla większości z Was jest ono znane. Jest to urządzenie marki Paton. Jeśli ten model nie jest znany, to na pewno słyszeliście o marce Paton, która na polskim rynku jest chyba dosyć popularnym urządzeniem. To urządzenie jest trzyfunkcyjne, można je wykorzystać do spawania metodą MIG, MAG, można im spawać metodą TIG, jak również metodą MMA. Ostatnio zastanawiałem się na temat jednego komentarza, który przeczytałem od jednego z widzów, który napisał, skąd ta zmiana, wcześniej używałem urządzenia marki Kempi, a teraz w jakimś sensie przeszedłem na urządzenie ekonomiczne. Kolega miał na myśli ten sprzęt. Ja nie promuję żadnej marki, jak również w tej sytuacji za posiadanie tych sprzętów czy wyświetlanie ich na swoim kanale nie biorę żadnych środków, więc w trakcie publikacji moich filmów na pewno usłyszycie tylko jakieś neutralne informacje, a przynajmniej będę się starał. Jeśli chodzi o różnego typu opisywanie funkcji, najpierw chciałbym te sprzęty potestować, a jeśli chodzi o ich opis, będę się zajmował tym w przyszłości. Z prostego powodu, nie chciałbym naciągać jakiejś informacji, a z drugiej strony, nie znając dobrze sprzętu, nie pracując jakiś czas na nim, nie chciałbym publikować jakichś informacji krzywdzących dla producentów tych sprzętów, którzy mi te sprzęty wysłali bezpłatnie, w jakimś sensie licząc oczywiście na zyski, tak, jeśli chodzi o sprzedaż, rozgłos związany z tym sprzętem. Sprzęt ten przyjęłem z tego względu, że no cóż, chciałbym troszeczkę prezentować różnego typu opcje, tak? Na przykład w tym urządzeniu jest opcja spawania łukiem pulsacyjnym elektrodą otuloną. No, jeśli bym prywatne środki inwestował na urządzenia markowe marki Kempi, no powiem tak, no, mam żonę, trójkę dzieci, pieska i mam na co wydawać, tak? Jeśli chodzi o projekt na YouTubie, starałbym się robić to w ten sposób, aby utrzymywał się on sam. Generalnie z reklam dostaję niewiele, więc sprzęty, których używam, w tej sytuacji wziąłem bezpłatnie. Ten sprzęt, jak również ta przyłbica, o której za chwilę parę słów powiem, pochodzą z Chin, tak? Natomiast jeśli chodzi o ten sprzęt, którego producent, dystrybutor upiera się, że jest on wyprodukowany na terenie Ukrainy, tylko niektóre podzespoły są w jakimś sensie ściągane z Chin. Szczerze mówiąc, nie zwracam na to uwagi, ponieważ jak doskonale wiecie, najwyższej jakości sprzęty są produkowane tam, gdzie produkowane. Ci z Was, którzy regularnie odwiedzają mój kanał, na pewno doskonale wiedzą, że osobiście preferuję jakieś tańsze przyłbice ze szkiełkami progresywnymi. Otóż w tej konkretnej sytuacji nie zostało mi nic, tylko przetestować ten sprzęt. Być może znajdę jakieś pozytywne informacje lub pozytywne odczucia w trakcie użytkowania tego sprzętu, o których na pewno w przyszłości napiszę. A jeśli chodzi ogólnie o tą oto markę, jeśli zajrzycie do opisu mojego filmu, znajdziecie link do produktów tego producenta, z którymi możecie się zapoznać. Dzięki za to, że obejrzeliście mój filmik do końca i do zobaczenia wkrótce. Cześć!